Wraz z chłopakami organizujemy konkurs na Dragon Lore, więc jeśli chcesz ją wygrać, zajrzyj do pierwszej linijki w opisie, tam znajduje się konkurs, zaloguj się przez Steama i za wykonanie wszystkich zadań zdobądź pięć dodatkowych punktów. Powodzenia wszystkim! Siemanko mordeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie i będzie dzisiaj, tak jak mówiłem, otwieranie skrzynek i pod tymi dwoma filmami, czyli nowa skrzynka Hydra i najlepsze dropy z niej, byliście łącznie dwa tysiące lajków, więc otworzymy sobie cztery skrzyneczki z tych lajków plus tą jedną moją początkową, czyli będzie opening dzisiaj z pięciu skrzynek. Liczymy na jakieś super rękawiczki i powiem wam tylko jedno jeszcze, będę na Good Game Expo od pierwszego do czwartego czerwca jest ten event, ja będę od trzeciego do czwartego, czyli to będzie sobota i niedziela, więc jeśli chcecie się ze mną spotkać, walnąć fotę, to wpadajcie mordeczki na event, więcej info macie w opisie i tam gdzie możecie bilet kupić, więc w odcinku też wam daję info. Więc co, jeśli spodobał wam się odcinek, zostawcie lajkacza w górę, skomentujcie i zostawcie subskrypcję. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za pięćdziesiąt tysięcy. Teraz możecie sobie zobaczyć reakcję.
Dobra, goście. Muzyczka, opis. Serduszko na czacie, pięćdziesiąt tysięcy. Na streamu, na streamu, na streamu, na streamu.
A tymczasem co? Przechodzimy do odcinka. Okej, mordeczki, więc na początku kupujemy skrzynkę, a raczej ich pięć. Okej, i teraz kupimy sobie jeszcze pięć kluczy i leci. Okej, wydałem na to mniej więcej jakieś dwadzieścia trzy euro, coś takiego, więc powiem wam, mam nadzieję, że coś dobrego wyleci, a więc mam pięć kluczy i powiem wam taką ciekawostkę. W swoim życiu może otworzyłem z pięć skrzynek, może max dziesięć, ale nigdy nie robiłem czegoś takiego, że to nagrywam czy coś, więc to jest taki w sumie dla mnie też taki po prostu specjalny odcinek. Więc co, lecimy z pierwszym kluczem na odcinku, otwieramy drugi kluczyk, nie, nie skrzynkę, zaczynamy od klucza. Okej, i jak wiecie, no, był odcinek od skina, wszystko wiemy, ale pewnie chcielibyście wiedzieć, w co ja wceluję, co mi się podoba. Najbardziej podoba mi się ten pięć siedem, a wiecie ze streamów i w ogóle, że bardzo lubię grać z pięć siedem, czy to na jakimś forcie, czy coś, więc myślę, że ten pięć siedem będzie dobrą opcją, a więc klikamy skrzyneczkę, może w pierwszej skrzyneczce, dobra, lecimy z pierwszą skrzyneczką i mamy Mac dziesięć Aloha, ale jestem kompletnie nieprzyzwyczajony do otwierania skrzynek w C S-ie, ale okej, dobra, mamy tego Maca, zostały nam jeszcze cztery klucze, bo no tak, przy-, przypominam właśnie, zostawiliście dwa tysiące lajków i możemy, w sumie, jeśli by się przyjęło takie otwieranie skrzynek, to pod tym odcinkiem, jeśli też będzie dużo lajków, każde pięćset lajków to będzie jedna dodatkowa skrzynka, więc możecie sobie zostawiać te lajki. To myślę, że możemy zrobić sobie kolejny opening. Dobra, mamy M-czkę w StatTraku, ale myślę, że ona już teraz jest dosyć mało warta, bo już trochę dni minęło od wyjścia tych skrzynek, tej ogólnie operacji. Dobra, mamy tą M-czkę i jaki to jest, i to jest minimal wear, zobaczymy ile kosztuje. I powiem wam, że ona kosztuje siedem, ej, dobra, siedem euro kosztuje, więc nie jest najgorzej. Okej, otwieramy, a wiecie co teraz zrobimy? Czekajcie, teraz zrobimy Coś w ten deseń. Klikniemy sobie skrzynkę ostatnią i użyj klucza. Dobra, lecimy z trzecią skrzynką. Jakaś rękawiczki, coś żółty skin. Nigdy kosy nie otworzyłem, ani rękawiczek. Dobra, mamy taka. Średnio się to zapowiada, ale wiecie co? Ja mam plan. Wiecie co to jest? Ja wiem. Jesteście gotowi? Bo mój flet jest zawsze gotowy. Dobra. Otwieramy kluczyk, mamy skrzynkę, dobra. Otwieramy tą skrzyneczkę fletem, oczywiście. O, nosem i tutaj fletem. Okej, czekajcie, muszę <laughs> nacelować. Okej, dobra. Otwieramy. Trzy, cztery. Rękawiczki. Dobra. Średnio to zaczarowałem, będzie trzeba lepiej tutaj zagrać na tym flecie. Mamy Famasa Macabre. To niezła makabra z tego Famasa. No i jak na razie z tego całego openingu. Dobra. Trzeba będzie to, kurde, zrobić na chillku. Musimy dobrze to wszystko zagrać. Okej, dobra. Ja po prostu czuję, że teraz będzie dobry skin. Lecimy, jak na razie mamy <laughs> cztery niebieskie, halo, dwadzieścia dwa euro. Weź. Ach, szkoda gadać, dobra. Otwieramy to. I otwieramy, o, takim flikiem, nie? Otwieramy to. Czekajcie, muszę trafić. Dobra, lecimy po rękawiczki albo tego Hyperbestia. I co nam wypadnie? Ajajaj, up, up, ajajaj. So fucking waste of money, guys. Oj, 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 hello, guys. Dobra. Mamy pięć niebieskich skinów. Jest to Mac dziesięć. Jest to M cztery A jeden briefing w StatTraku, warta siedem euro, to troszkę ona się zwróciła. Tec dziewięć Cutout, Famas Macabra oraz U M P Metal Flowers. I w jakim to jest stanie w ogóle? Factory New, to może coś z tego wyciągniemy, czekajcie, może pięćdziesiąt siedem, o, o, od razu, dobrze. No widzicie, pierwszy opening na kanale i to się, no, no nie pykło, ale jak zachęcicie lajkami, może w kolejnym się powiedzie, więc zostawcie lajkacza i przechodzimy do takiego oficjalnego pożegnania się. Okej, to co? Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy opening. No widzicie, no nie zawsze jest farcik, nie zawsze się wygrywa, czasami też się przegrywa. Dziękuję, że oglądaliście. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka w górę, skomentujcie. Właśnie, jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie koza. Koza jeden. Okej, i będę wiedział, że dotrwaliście do tego momentu. Możecie również zasubskrybować kanał. Lecimy teraz do stu tysięcy, pięćdziesiąt już biliśmy. Mega wam jeszcze raz za to dziękuję. Życzę wam miłego dnia i pamiętajcie o tym Good Game Expo, bo będę, więc wpadajcie. I co? Trzymajcie się, siemanko!